Pomeczowej Orzeł Ząbkowice Śląskie, Olimpia Kowary. Mecz zakończył się wynikiem 3-2. Trener Arblek wyznaczył do konferencji kontuzjowanego bramkarza dzisiaj Igora Pierzgę. Witamy. Trener gości, kierownika drużyny pana Lesława Skowrona. Bardzo proszę dziennikarza najpierw bardzo proszę pana kierownika o kilka słów o meczu, a później piłkarza Orła.
No, witam Państwa. No mecz walki, obfitujący w bardzo dużą ilość kartek żółtych i czerwonych. No kartki, mówię, no, gro z własnej jakby to woli nieprzymuszonej zawodników Orła. No sytuację, mówię, pierwsza połowa to bardzo wyrównane. Olimpia sama sobie stworzyła sytuację, a goście ją wykorzystali. Bramkarz tutaj no, nie popisał się, źle się ustawił, 1-0 dla Was, później wyrównanie. Końcówka też stały fragment i kolejna bramka, także no mówię, stracone bramki po stałych fragmentach, nieuwaga obrońców i tyle. No, druga połowa też obfitująca bardzo, bardzo, bardzo dużo, dużo, dużo elementów takich spięć i przerw gry. Już nie było takiej ciągłości, tylko ciągłe przerwy, faule i tylko zmarnowany czas i tyle. No. Gratulacje dla gospodarzy, życzę im dalszych wyników lepszych, żeby no, uciekli z tej strefy, a u nas coś się stało, na razie zablokowani, trzecia porażka łącznie z pucharem i zobaczymy. No, tym bardziej, że drużyna jest troszkę osłabiona, bo jest paru zawodników kontuzjowanych, dwóch grało z kontuzją, na ławce było tylko trzech, no taki jest mamy czas nieszczęśliwy i no trudno. Także jeszcze raz gratulacje dla zwycięstwa i zwycięzców i życzę powodzenia w dalszych rozgrywkach. Dziękuję.
Proszę bardzo, Igor Pierzga.
Myślę, że tak jak Pan tutaj powiedział, troszeczkę mecz walki, za dużo żółtych kartek z naszej strony na pewno to nam skomplikuje sytuację, ale uważam, że mieliśmy kontrolę nad tym meczem. 1-0 prowadzimy, bramkę tracimy dość, dość przypadkowo, bo to była chyba jedna sytuacja Olimpii w pierwszej połowie po stałym fragmencie gry. Zrobiło się dość nerwowo. Druga połowa, strzelamy, prowadzimy 2-1, prowadzimy 3-1. Znowu gdzieś tam karny, naszym zdaniem niesłuszny dla nas, a jeśli coś już było, no to uważam, że to było przed szesnastką. I zrobiło się 3-2 i czerwona kartka też troszeczkę taka, powiedzmy, nie.
No, nie taka, tylko niedobra.
I mieliśmy też kilka sytuacji, które trzeba było wykorzystać, na pewno wynik by był zdecydowanie wyższy, bo było 3-2 i do końca było nerwowo, a mieliśmy dwie takie sytuacje, że powinno się skończyć do nas 5-6. Ale uważam, że w przebiegu 90 minut przewaga była po naszej stronie. Olimpia w pierwszej połowie miała jedną sytuację, którą wykorzystała, w drugiej połowie miała rzut karny, którą też wykorzystała. Były dwie sytuacje, które wykorzystali, dlatego strzelili dwie bramki. My mieliśmy trzy, ale można powiedzieć, że tylko trzy dzisiaj.
Proszę bardzo, pytania pana dziennikarza.
Ja mam po jednym pytaniu do pana kierownika. Czy troszkę nie zlekceważyliście przeciwnika? No bo Orzeł ostatnio przegrywał, przegrywał, przegrywał i może przyjechaliście z takim nastawieniem, że...
Nie. Wie pan co, zero, zero <laughs> lekceważenia. My przyjechaliśmy, tak jak mówiłem tutaj, z trzema młodzieżowcami, którzy no jeszcze w pierwszym składzie nie grali, byli na ławce rezerwowych. Trzech mieliśmy tylko zawodników rezerwowych, w tym, no mówię, trzech młodzieżowców, którzy jeszcze nie powąchali placu czwartoligowego. Dwóch zawodników było kontuzjowanych, grali, to był kapitan Kraiński, schodzący paznokieć, zamroził sobie, żeby zagrać i Kotarba z dziesiątką, pomocnik też kontuzjowany, Pachwina. Dobrze, że wytrzymał połówkę i jeszcze fragment, bo tu nie było żadnej lekceważenia. Byliśmy z wielką obawą i bardzo się baliśmy tego meczu. Także tutaj nie było mowy o lekceważeniu jakim tym. Dobrze, żeśmy zaczęli, weszliśmy dobrze w mecz, a później błąd i niepotrzebna strata piłki w środku, później faul, bramka szczęście, tak jak mówiłem, ta pierwsza bramka, to sami żeśmy sobie stworzyli sytuację, abyście tylko wykończyli ją. Także tu nie było mowy o żadnym lekceważeniu.
Mhm.
Bo z obawą przyjeżdżaliśmy tutaj, to mówię, no.
Mhm.
Skład był naprawdę taki spięty na ostatni moment.
Do pana Igora mam takie pytanie o tych kartkach, bo rzeczywiście nie wiem, czy to są takie emocje, że ci ludzie nie kontaktują na boisku, że mam żółtą kartkę i nie mogę wybijać piłki po gwizdku, bo to się fatalnie skończy dla drużyny, nie tylko dla mnie, ale przede wszystkim dla drużyny.
Jasne, no myślę, że gdzieś tam w szatni o tym już rozmawialiśmy, a w tygodniu na pewno będziemy o tym rozmawiać. I na pewno to gdzieś tam utrudni nam sytuację w dalszych meczach, ale nasza sytuacja w tej chwili jest taka, że gdzieś tam byliśmy niżej, myślę, że po dzisiejszym meczu pójdziemy trochę w górę. Następne mecze też powinniśmy iść w górę, więc na pewno w tej chwili, w jakiej jesteśmy, nie może zabraknąć nam zaangażowania. To jest najważniejsza rzecz, więc myślę, że te kartki dzisiaj były i na pewno będą, tak mi się wydaje, bo gramy o to, że musimy być jak najwyżej i jesteśmy w dobrej sytuacji, myślę, że po meczu jesteśmy w lepszej. A kartki, no do tej jednej, no można mieć na pewno jakieś tam pretensje, tak?
Mhm.
I to jeszcze w takim momencie, ale myślę, że do innych, no to nie za bardzo, bo też sędzia, wydaje mi się, tak jak Dawid dostał kartkę, no to sędzia nie miał ochoty pierw pokazywać, a później troszeczkę zmienił zdanie.
Mhm.
Ale na pewno dziś utrudnią nam w kolejnych meczach te kartki, bo to się odbije.
Okej.
To wszystko. W takim razie dziękuję serdecznie i powodzenia w kolejnych meczach.
No.